Umiłowani bracia i siostry, Wspólnota wiary lokalnego Kościoła Archidiecezji Gdańskiej żegna dziś księdza infułata Stanisława Bogdanowicza, można powiedzieć seniora prezbiterium gdańskiego, wybitnego kapłana i syna polskiej ojczyzny. Wiadomość o śmierci księdza Stanisława otworzyła nie jeden skarbiec pamięci. I ta pamięć o nim i wdzięczność przyprowadziła nas w mury tejże bazyliki.
Krzyżem Wielkim Orderu Odrodzenia Polski pośmiertnie odznaczony został ksiądz Stanisław Bogdanowicz. W imieniu prezydenta Rzeczypospolitej Polskiej order przekaże w ręce brata zmarłego pana Antoniego Bogdanowicza, członek Narodowej Rady Rozwoju przy prezydencie R P, pan Piotr Czauderna.
Kierujące nim idee przekuwał w konkretne działania skierowane zawsze ku dobru człowieka.
Nie zważając na zagrożenie ze strony ówczesnej władzy, kultywował pamięć o prawdziwych bohaterach Rzeczypospolitej, żołnierzach antykomunistycznego podziemia oraz ofiarach niemieckich i sowieckich zbrodni.
Żegnaj, dobry człowieku, szlachetny człowieku, dobry kapłanie, wspaniały gdańszczaninie, mądry Polaku.